Siema ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na moim filmie na moim kanale. Dzisiaj, no tak jakby sobie zagramy, a tak jakby też nie zagramy. Yy, bo dzisiaj też chciałem wam, z wami troszeczkę porozmawiać o różnych rzeczach. No i po prostu, no, no teraz, teraz pogram też w Stickman Falling, ale też sobie porozmawiam o różnych rzeczach, co nie? No i dobra, zapraszam was do odcinka. Ja chyba nie muszę wam tłumaczyć, tłumaczyć, o co chodzi w tej grze, pewnie każdy wie, ale ten, który nie wie, po prostu musimy się strasznie poobijać tak, żeby było dużo punktów i dużo pieniędzy, żebyśmy dostali. No i dobra, ale o co chodzi? Po pierwsze, jak już wiecie, yy, będę już niedługo nagrywał do komp- na komputerze, no rozumiecie, co nie? Czekajcie. Dobra. Nie, nie wiem, czy wy teraz będziecie, bo teraz sobie włożyłem słuchawki, nie wiem, czy teraz będzie, będzie słyszeć w ogóle grę. A jak nie będziecie słyszeć, to po prostu dodam ten, muzykę. Co nie? Bo w tej grze jest muzyka, znaczy ten, ten odgłos, tylko jakoś nie chcę mi tak się w słuchawkach ten jakby połączyć, no rozumiecie. No i dobra. O co tak dokładnie chodzi? Poczekajcie. O co mi to tak dokładnie chodzi? O to mi chodzi, że jak wiecie, będę miał komputer i ja już tam niektóre sobie wybrałem gry na komputerze, takie co ja będę grywał, ale też to, takie co wam pokażę, na przykład yy, C, mo, to chyba C S G O, yy, Overwatch, Fortnite nie wiem, yy, G T A też nie wiem, yy, tak, co tam miało być jeszcze, yy, Team Fortress, yy, poczekajcie. Hmm. No po prostu gdzieś, yy, gdzieś tu się powinna pokazać taka lista tych gier, co sobie mam zainstalować. Gdzieś tu powinien się teraz pojawić. Yy, może to dodam, może nie, <laughs> nie wiem. Ale dobra. Po prostu, albo to po prostu nie wiem, bo te, ja chyba tego nie dodam, nie wiem. Po prostu wam powiem, no dobra. Yy, tak, C S G O, Team Fortress, yy, no możliwe, że Fortnite się pojawi. Overwatch, yy, co tam jeszcze było? Team Fortress. Hmm. Poczekajcie chwilę. No oczywiście jeszcze Minecraft. Minecraft. Yy, co tam jeszcze było? Tak, niech sobie pomyślę.
I Minecraft. No i tam mam kilka gier innych, to się przekonacie, ale wy możecie teraz, wy też możecie mi zaproponować, jakie gry byście chcieli, nie wiem. Yy, na przykład, nie wiem. Yy, no w ogóle jakby, jakiej będzie, będziecie chcieli, to takie ten. Po prostu jak napiszcie, może tak napisać, że tam kilka gier i jak się mi spodobają te gry, mi takie, albo jak się innym spodobają taki, no po prostu taki, yy, innym, innym ludziom się podoba, spodoba ten komentarz, to na przykład te gry yy, będą na kanale. No i rozumiecie, co nie? No jak będą już te gry tam, to będę już nagrywał ten na kanale. Ja będę tam miał O B S a, będą live'y z komputera. Raczej. I pewnie się zapytacie, no, no kiedy będzie wreszcie ten, test tego komputera? No, no za kilka dni, ale nie wiem dokładnie kiedy, bo ten komputer musiał do, dać do naprawy, bo musieliśmy tam coś zrobić z tym komputerem, nie wiem, dodać Windowsa, jeszcze tam jakieś rzeczy. I wiecie, co jest fajne? Że to ma Windowsa Pro. Windows, miało, miało to się Windowsa siedem Pro. Więc to jest jakiś dobry, nawet dobry komputer. I on w ogóle jest z Norwegii, co nie? Ten komp, komputer. Co za różnica. No i dobra, to tak spadamy, spadamy. A, zaraz umrzemy. Tak naprawdę jakby no, normalnie z takiej wysokości już by człowiek uderzył o to, to już by nie żył. Kompletnie już by nie żył. No chyba, że już nie żyje. Nie wiem. Nie jestem tym człowiekiem. Ten odcinek też będzie taki troszeczkę krótszy, bo, bo on po prostu chciałem wam coś powiedzieć, ale po prostu nie chciałem, żebyście, wiesz, patrzyli tylko na obraz, żebyście coś mieli w tle, żeby coś tam wam grało, żeby tam się, wam się nie nudziło. No i to nie, jeszcze jak będę miał komputer, to nie będę więcej mówił, więcej wymyślał y, tekst, albo po prostu, po prostu na, tak jakby na komputerze y, mam tak jakby bardziej chill, taki, że nie, nie muszę się bać czegoś mówić, albo znaczy nie, nie to, że, że się boję czegoś mówić, to mi chodzi, że mogę wtedy swobodniej mówić, tak jakby. Mam jakiś, tak, jakiś tam pomysł do mówienia, bo gram jakąś grę i mam jakiś pomysł, bo wiecie, na komputerze, na komputerach jest więcej gier i w tych grach jest więcej akcji, a na przykład w niektórych grach nie ma aż tak dużo akcji.
I na przykład na takich, yy, na przykład na takich komputerach yy, będę mógł grać, wiesz, wiecie, serwer społecznościowy, gdzie czasami tam inni będą mówić, albo, albo czasami ja będę mówił. No będzie ciekawe, będzie ciekawe. Ciekawie. Ja myślę, że, że spróbujemy pobić rekord teraz ten i tak kończymy, bo no wiecie, nie chcę, żeby był za długi i nie chcę, żeby był za krótki ten filmik. Dobra, sprawdzimy co. Ojej. Oj, nie, nie byczku. Minus jeden. Skaczemy. Rozbijemy, rozbijemy łeb. Okej, nieźle. Dobra. Jeszcze możecie napisać w komentarzach, jak tam dzień wam mija. Czy dobrze, czy źle. I czy dotarliście do końca odcinka. Bo ja robię teraz takie różne. Na komputerze będę robił więcej montażu i tak będzie, wiecie, ucinanie, żeby jakby chociaż jakaś fajniejsza akcja, albo jak będziecie po prostu chcieli yy, nie takie akcje, to po prostu będziecie pisać, będziecie pisać, że chcecie normalne odcinki tak bez montażu, a po prostu sobie tak, że niektóre odcinki będą z montażem, a niektóre bez montażu. No. Albo dobra, już można tutaj zakończyć. I nie wiem. A na końcu może teraz, teraz skoczymy sobie i zakończymy. No dobra, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba. Ja jeszcze dzisiaj właśnie ten film dzisiaj nagrywam i jeszcze dzisiaj go wrzucę. A dzisiaj jeszcze wrzuciłem inny filmik, czyli... No bo na pewno widzieliście teraz, co nie? No i co? No już spadliśmy. Jeśli filmik wam się spodobał, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.